Witam, moi drodzy, w kolejnej grze. Gra, która nie sądziłem, że kiedykolwiek będzie miała miejsce, bo już raz widzieliśmy coś podobnego. Teraz dostałem dostęp do gry, którą możecie sobie zagrać sami, bo prolog jest dostępny całkowicie na Steamie od bodajże października. Jest to gra, która... Jak kojarzycie jakieś takie filmy, typu, że przyjeżdżają ludzie do hotelu i po prostu dają kluczyki gościom, którzy są ubrani w garniturki czerwone i oni parkują. No to coś na tej zasadzie jest tutaj stworzone przez dwóch przyjaciół, z tego co mi napisali w mailu. Ale moi drodzy, się przekonamy. Przekonamy się po prostu, czym to się będzie wszystko jadło i jak to będzie wszystko wyglądało, etc., etc. Co jest śmieszne, dostałem jakby informację, jaki mogę dać tytuł. I już mniej więcej wiem, z czym ta się gra <laughs> będzie jadła, a wy się przekonacie zaraz. Sprzedaj mój sklep za nie wierzę. Edytuj nazwę firmy. Gdzie ja mam edytować nazwę firmy? A, tu. Szybki parking. Oczywiście kolory zawsze i wszędzie takie same. Myślę, że tutaj nie będzie żadnej innej opcji. Weźmiemy sobie lekki zarys. Styl niech będzie taki. Nie wiem czemu oczywiście spolszczenie woła o pomstę do nieba, ale z drugiej strony lepszy ryc niż nic, a ja najwyżej spróbuję może napisać do nich o tym, że właśnie te spolszczenie jest tragiczne i że trzeba je poprawić. A no, że widelec, będę miał jakieś swoje 5 groszy do tej gry, bo nie wiem, ile osób w Polsce ją nagrało, nie zwróciłem na to zbytnio uwagi, bo ja po prostu jak coś dostaję, to staram się ograć i wam dać też feedback, czy warto się zainteresować pewnymi grami. Odblokuj, odblokuj. Aha. A, no i mamy wyrzucić barierki. Czyli mamy jak na razie dwa miejsca parkingowe. Tak jak mówiłem, mieliśmy już gierkę z parkingiem. To jest, swoją drogą ona dostała DLC, ale niestety nie wiem czemu jak na razie tego DLC nie dostałem, szkoda. Bo gra była dosyć ciekawa, tylko że po prostu już później monotonna.
Więc myślałem, że te DLC coś zmieni, ale jak na razie średnio najeżdża. Dobra. Zdobądź klucz. Mamy kluczyki. Wejdź do samochodu. Nie wiem, co to był za strzał. Na pewno nie ze sprzęgła. Dobra, zaparkowane. No i kluczyki do pudełeczka. Otwórz komputer. A, no i dosłownie to samo, co było tam, czyli po prostu im więcej rzeczy wokół, tym lepsza renoma, tym więcej ludzi i tak dalej, i tak dalej. Zresztą daszki są bardzo podobne. Czy to jest coś złego? Nie powiedziałbym, bo ja rozumiem, że jakby po prostu ktoś chce zrobić coś podobnego, ale jednak ciutkę inaczej, bo jednak po prostu są inne samochody, my parkujemy te samochody, nie ludzie i tak dalej. A my musimy się teraz pośpieszyć, bo patrzę, że no a ten wsteczny tutaj to działa, jakby chciała, nie mógł. I jeszcze mamy jedną barierkę do ogarnięcia. Dobra. Dygu, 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 dygu. Lecim, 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 lecim. Nie wiem, czy wziąłem dobry klucz. Szczerze. Ale dobry. No, cofaj pan. No, nie ma jeszcze daty, kiedy wyjdzie ta gra, niestety. I w ogóle ten dźwięk kota jest masakra. Nie ma jeszcze informacji, kiedy wyjdzie ta gra oficjalnie, ale z tego, co naprawdę widziałem już tutaj po informacjach, to może być ta gra bardzo ciekawa. Jak widzicie, mamy też czasem bardzo ciekawe autka. No i możemy na przykład takie rzeczy robić po prostu, bo tak, bo nam się podoba. Dobra, teraz pytanie, chyba ten klucz. To jednak chyba są zaznaczone, więc nie trzeba się zastanawiać, który jest który. Już widzę kolejne auto, ale ta ala BMK z turbo mnie zaciekawiła i to bardzo. Bo jak my będziemy mieli takie auta do ogarniania, to będzie mega. A tutaj mamy, widzę, że też bardzo wesoły samochód.
Oczywiście dźwięki nie są nie wiadomo jakie. Myślałem, że przywalę. Na szczęście nie. To nie zmienia faktu, że wiadomo, no, muszą po prostu też czasem jakieś licencje podostawać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Nie mogą sobie od tak wszystko zrobić, a my musimy drugi level wbić, więc troszeczkę to potrwa. No tutaj widzicie, że mamy różne poziomy, mogą samochody czekać. Tak samo jest tutaj, możemy też różne samochody. Dobra, ja już widzę panią, która czeka na swoje BMW. <laughs> Jakby to było bardziej intuicyjne, to byłoby w ogóle hit. Ale z drugiej strony, tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie prolog. Więc to też trzeba brać na pewno pod uwagę, że jeszcze, znając życie, długa droga przed deweloperami. Tym bardziej, że jest ich tylko dwóch. To jest też w ogóle ciekawą rzeczą, że coraz więcej gier wychodzi właśnie albo solo, albo we dwóch. Jakby ta branża tych gier tutaj się rozwija właśnie dzięki temu, że ktoś sobie pomyśli, a se zrobię gierkę i dzięki temu później właśnie takie rzeczy wychodzą. Czy pan w czapce? Tak. Pan w czapce potrzebuje tele Ferrari. Tam, nie wiem. No to wygląda jak Ferrari. I patrząc na długość przodu, to również to wygląda jak Ferrari. O, i mamy busa. Ja się muszę jeszcze nauczyć tutaj przejeżdżać, widzę. O, mamy nawet F1, moi drodzy. Także tu widzę, że pomysłów deweloperzy mają. W ogóle wygląda trochę jak Chrom. Ale jest inny dźwięk, za to szanuję. Bo jakby to miało taki sam dźwięk jak Ferrari, to byłoby chyba coś nie tak. Dobra, 130 dolków, osiągnie drugi poziom. No tak naprawdę zaraz będziemy mieli drugi poziom. Zostało 12%. A my musimy... Dobra. O. Teraz mi nawet to wyszło. Dobra, mamy drugi poziom. Zaraz będziemy mieli jakieś drzewko umiejętności w ogóle. Tę mapę umiejętności zwał jak zwał. No ale jest ciekawie, nie powiem, dobra. A, no marketing, ubezpieczenie, w razie czego byśmy gdzieś przywalili i tak dalej. No ma to sens, nie powiem, że nie.
Wynajmowanie, finanse, bezpieczne szkolenia. No to będzie wszystko w pewnej wersji. No jest tego dużo. Nie powiem, że nie, bo jest tego dużo. I bardzo mnie to cieszy. Dobra, zaraz aktualizujemy mapę, tylko musimy tego dziada wystawić, a żeby tego dziada wystawić, wypadałoby się tego pozbyć. Faktycznie, kurna, te auta są tak zrywne. Wiem, bo miałem okazję chyba nawet podobnym rocznikiem jechać. Dobra, pani niech se jedzie. Dobrej. Ooo. Turbinken machen. To jest śmieszne, ta gra ma lepszy dźwięk turbiny niż większość gier, nawet dużo większą ilością deweloperów. Naprawdę, jeśli chodzi o turbinę, to powiem szczerze, że ten blow brzmi fajnie, zacnie. Już. No i jak ja mam tutaj, kurna, cokolwiek teraz zrobić w momencie, kiedy non stop ktoś przyjeżdża? W ogóle jestem ciekaw, kiedy ten dzień się kończy. Ale chyba już. Patrzę, że się czas zatrzymał. Kierownictwo. A, no i mamy marketing poziom 1, marketing mailowy. Ta, o 18 zamknięcie, okej. No mówię, to jest bardzo... O, brakuje nam kasy. To jest bardzo podobne do tego, co graliśmy. Tylko że po prostu my tymi autami parkujemy. To jest lepsze, bo tam były problemy. Tutaj czy będą, tego jeszcze nie wiemy. Ale się, moi drodzy, dowiemy. A w międzyczasie my... No, oddajemy turburu, znaczy turbo. O, jest i E36. Nie no, powiem szczerze, że te modele wyglądają zacnie. Wiadomo, bez znaczków i tak dalej, ale ogólnie auta wyglądają całkiem, całkiem nieźle. Widać ewidentnie, jaki to jest model. Więc to jest dużo akurat. Wiem, że klient czeka. Dajcie mnie kupić.
Dobra. No i pewnie można byłoby tak grać ten, chociaż z drugiej strony to jest dalej samouczek tylko. Więc on jest dosyć długawy, nie powiem, że nie. Ale to tylko oznacza, że jest dużo nowych rzeczy, które można odblokować już w prologu, więc jak wyjdzie demo, to ja jestem szczerze ciekaw, co, jeśli w ogóle wyjdzie demo, to ja jestem ciekaw, co tutaj nam zaprezentują. Na śmietniku? Porąbało? Aha, tutaj. Tylko gdzie to ma przód? To ma przód. Dobra. To zara, bo tutaj widzę, że się robi kurek. A, nie mam dostępu, bo... No tak, zapomniałem. BMK za BMK. Tylko że teraz 46. Jeśli zdążę. Swoją drogą. Dobra, rura. Biegnę, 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 mam. To jeszcze M3. M3 Turbo? Chyba nie muszę więcej mówić. Czy M3 Turbo, czy nie Turbo? O. A, no tak, no nie mam dostępu, bo ktoś mi kurna zanim wylezie, to mi no. Dobra, szybciej trzeba te parkingi zacząć ogarniać, bo widzę, że kurna się robi tłok. Marketing zrobił swoje. To chyba o to w tym chodzi. Dobrze, jeszcze to jakoś takich wielce uszkodzeń nie ma, bo na życie już bym gdzieś przywalił. Ewentualnie by, nie wiem, jakiś tłok wypadł. Mhm, tak wiem, tylko że nie mam miejsca. Opie. No i co ja ci poradzę? Jakie miejsca nie mam? No. No nie mam miejsca, no. Co ja ci poradzę, kobieto? A ładny samochodzik. Przejechałbym się takim. W ogóle to jest Skyline? Bo oczywiście, że tak. Dobra, aha, no czyli teraz wyzwanie czasowe. Ja już wiem, że tego nie dam rady zrobić.
Nie moja wina. W ogóle ten dzień już się powinien skończyć, a ja dalej pracuję. To jest też śmieszna sytuacja trochę. Dobra, sklep, żywność. Kup. Biegnę, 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 biegnę. Ładuj. A, no i mamy koniec dnia i przy okazji skończymy odcinek. Ale już przynajmniej mniej więcej wiecie, jak to się wszystko ogarnia. Jak to wszystko wygląda. Mamy połowę tak naprawdę drugiego, no prawie trzeci level. Klikamy Enter. No oczywiście jedna osoba niezadowolona, no ale to nie moja wina była, jak sami widzieliście. Przychody sklepu, no to mamy ten jakieś sprzątanie, no to wszystko wyjdzie w praniu. Ogólnie mówię, jak dla mnie to jest gra bardzo podobna do tego, co graliśmy. Tylko tyle, że ma troszeczkę inne mechaniki i to mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście pełną wersję, jak już wyjdzie. A my się, moi drodzy, widzimy w kolejnych materiałach. Jeśli jesteście zainteresowani grą, o której mówię, to odsyłam do całej playlisty, bo tam troszeczkę tych odcinków było. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Nara.